Dzień dobry, nazywam się Monika Żebrowska, jestem pracownikiem Muzeum Regionalnego w Pułtusku i w dzisiejszym odcinku opowiem o organizacjach, które w naszym mieście działają nieprzerwanie od 1450 roku. Zapraszam na odcinek poświęcony pułtuskim cechom rzemieślniczym. Tradycyjnie bractwo posiadało również skrzynię cechową, czyli ladę, w której przechowywano dokumenty, pieczęcie, klucze do kasy, chorągiew. Lada pełniła również funkcje ceremonialne. Otwarcie jej oznaczało rozpoczęcie obrad, a zamknięcie zakończenie zgromadzenia. Lady często posiadały przyskrzynki, czyli zamykane schowki umieszczone wzdłuż krótszego boku skrzyni, w których przechowywano ważne dokumenty.
Na środku żółtego tła pojawia się czarno-biała rycina panoramy Pułtuska, wyżej czarny napis Pułtusk przez wieki. Zdjęcie współczesnej panoramy miasta, czarny napis, odcinek trzeci, cechy rzemieślnicze.
Badania archeologiczne prowadzone na Wzgórzu Zamkowym w latach 1976-1989 przyniosły niebywałą mnogość artefaktów świadczących o istnieniu zawodowego rzemiosła w Pułtusku co najmniej od XIII wieku. Archeolodzy odnaleźli ślady trzech warsztatów funkcjonujących przez lata w różnych miejscach: rogowniczego, kowalskiego i szewskiego. W pisanych źródłach historycznych pierwsze wzmianki na temat pułtuskiego rzemiosła pojawiły się w XIV wieku, jeszcze przed urbanizacją skupioną wokół rynku, i dotyczyły nadań przywilejów na budowę młynów. Wtedy jeszcze w Pułtusku nie istniały cechy rzemieślnicze, choć w Polsce pierwsze bractwa cechowe pojawiły się pod koniec XIII wieku. Cechy były grupami zrzeszającymi przedstawicieli tego samego lub pokrewnych zawodów, przede wszystkim w celu ochrony swoich interesów gospodarczych. Były to instytucje samorządne, które posiadały wewnętrzną strukturę. Cech regulował wszystkie dziedziny życia jego członków, ustalał zasady kształcenia w zawodzie, dbał o zachowanie jakości wyrobów i jednocześnie eliminował konkurencję pozacechową. Zakres działalności cechu określał statut i przywileje nadane mu przez Radę Miasta lub panującego. W zamian cech zobowiązany był odprowadzać podatki oraz zapewniać militarną obronę przed najeźdźcą. Dlatego obowiązkiem cechów było utrzymanie w należytym stanie bram i wyznaczonych odcinków umocnień oraz wystawianie na nich straży. Stąd pojawienie się w tradycji cechowej sztandarów i broni drzewcowej. Członkowie cechów pełnili również służbę przeciwpożarową w mieście. W Pułtusku pierwsze cechy otrzymały przywileje zarządów biskupa Pawła Giżyckiego. W 1450 roku w ten sposób powstał cech krawców, a 5 lat później cech zdunów.
7 października 1540 roku biskup płocki Jakub Buczacki zatwierdził statut cechu szewców. Rękopis spisany łaciną na pergaminie, poświadczony pieczęcią biskupią z herbem Abdank w 1988 roku został przekazany do Muzeum Regionalnego przez Cech Rzemiosł Różnych w Pułtusku. Razem z tym dokumentem do zbiorów muzeum trafiło potwierdzenie statutu dla tego cechu z 1 marca 1644 roku podpisane przez biskupa płockiego Karola Ferdynanda Wazę. W cechach obowiązywały trzy etapy wtajemniczenia w arkana zawodu: uczeń, czeladnik i mistrz. O przyjęciu na naukę decydowała starszyzna cechowa. Do warsztatu byli przyjmowani chłopcy o pochodzeniu mieszczańskim w wieku 8-15 lat. Termin, w zależności od zawodu, trwał co najmniej 3 lata. Po zakończeniu nauki uczeń musiał zdać egzamin przed całym zgromadzeniem cechu, przedstawiając wykonany przez siebie wyrób. Potem następowały wyzwoliny, po których uczeń stawał się czeladnikiem, a jego obowiązkiem było odbycie wędrówki zawodowej w celu zdobycia większego doświadczenia. Po jej zakończeniu, kilka lat później, czeladnik mógł przystąpić do egzaminu mistrzowskiego, którym był tzw. majstersztyk. Dopiero potem zostawał uroczyście przyjęty do cechu. Z ceremoniałem tym ściśle związany jest specjalny rodzaj naczynia zwany wilkomem. Wilkom to obrzędowy puchar wykorzystywany podczas uroczystości cechowych. W Muzeum Regionalnym w Pułtusku mamy w zbiorach jeden wilkom. Jest to wilkom cechu młynarzy pochodzący z 1702 roku. Wilkomy zwykle były wykonywane z cyny, rzadziej ze srebra. Były przykrywane ozdobną pokrywką z figurką trzymacza, który dzierżył tarczę i chorągiewkę, na których grawerowano emblematy cechu. I tutaj zawieszano srebrne zawieszki, które fundowano też z okazji jakichś ważnych dla cechu wydarzeń. U nas niestety brakuje tych zawieszek i pokrywki, natomiast sam wilkom jest też świetnym przykładem takiego rzemiosła cechowego. Poza tym podczas uroczystości cechowych były wykorzystywane też zwykłe inne naczynia, tak jak na przykład kufel do piwa. Jest to kufel cechu oraczy z 1814 roku z grawerunkiem przedstawiającym oracza w polu. Też bardzo ciekawy przykład rzemiosła wykorzystywanego w cechach. Każdy cech posiadał swoje godło, które występowało na pieczęciach uwierzytelniających dokumenty, chorągwiach, oznakowano nim warsztaty, ozdabiano naczynia.
Ważnym elementem organizacji życia cechowego były obesłania lub inaczej obwołania cechowe. Służyły one do zawiadomienia o dniu i godzinie zebrania w gospodzie lub izbie cechowej. I były to takie metalowe plakiety z godłem lub patronem cechu, jak ta ze zbiorów muzeum, należąca do cechu garncarzy. Widnieje na niej nazwisko Kazimierza Azrobeckiego, mistrza cechowego, które występuje również w księdze cechowej przekazanej niedawno do zbiorów muzeum przez pułtuskiego garncarza pana Jerzego Plagowskiego. Jest to interesujący łącznik między dwoma artefaktami, które świadczą o historii tej organizacji cechowej. Sam ofiarodawca należy do rodziny o bogatych tradycjach cechowych, co z kolei stanowi dowód na to, że mimo upadku organizacji cechowych wraz z rozwojem przemysłu w XIX i XX wieku, tradycja ta żyje i potomkowie członków cechów ją pielęgnują, m.in. poprzez zrzeszanie się w cechu rzemiosł różnych i przedsiębiorczości w Pułtusku. Historia cechów rzemieślniczych w Pułtusku jest niezwykle bogata. Nie sposób opowiedzieć o wszystkim w ciągu kilku minut. Mam jednak nadzieję, że zachęciłam Państwa do samodzielnego odkrywania jej tajemnic. Tymczasem zapraszam na kolejny odcinek cyklu Pułtusk przez wieki, z którego dowiedzą się Państwo, co w Pułtusku robił ksiądz Piotr Skarga, czym zasłynęło miasto w XVI wieku oraz dokąd prowadzą tajemnicze korytarze pod wzgórzem Abrahama. Do zobaczenia!
Na białym tle pojawia się szaro-czerwony napis Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Logo czerwonej korony, pod spodem czarny napis Narodowe Centrum Kultury. Czarny napis. Dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci. Czarne tło, białe napisy. W odcinku zaprezentowano zabytki ze zbiorów Muzeum Regionalnego w Pułtusku eksponowane na wystawie stałej oraz przechowywane w magazynach, a także materiały udostępnione online w domenie publicznej. Scenariusz i reżyseria Monika Żebrowska. Kamera, dźwięk, światło Robert Gorczyński i Jan Kisiel. Montaż Robert Gorczyński. Tłumaczenie na język angielski Michał Filip Świdwa. Tłumacz polskiego języka migowego Mariola Kozłowska-Nowak. Muzyka. Domena otwarta museopen.org.